Witam serdecznie w analizie trailera nowej i ostatniej aktualizacji należącej do Janthir Wilds, która zadebiutować ma 3 czerwca. Dziś przejdziemy sobie przez cały trailer, porozmawiamy sobie troszkę o nim, bazując na tym, co odkryliśmy na Twitchu, na którego oczywiście serdecznie zapraszam. Przed rozpoczęciem analizy powiem szybko o najważniejszych informacjach zawartych w blogpoście. Jednak jeżeli chcecie przejść od razu do analizy, na dole macie ustawione rozdziały tego materiału, także zapraszam. 3 czerwca podczas premiery aktualizacji dostaniemy nowy fraktal Kinfall, CM dla niego pojawi się 24 czerwca, legendarny plecak, ulepszenia do Homesteadu, czyli nowe dekoracje oraz zwiększenie limitu dekoracji o 1000, 500 będzie z masterek, a 500 będzie kupując od NPC w waszym domu. Nowe Quality of Life, czyli książkę do trzymania portalowych scrolli, nowego goblera, czy tajemniczy sposób na zyskanie więcej miejsca w ekwipunku. Do tego wszystkiego dostajemy nowe reliki, nowości w Wizard Vault oraz debiut CM dla konwergencji Mount Ballior. Nowa mapa ma być oparta na mecie posiadającej trzy główne ścieżki, coś jak to miało miejsce w Dragon's Stand i lepiej by faktycznie bliżej temu było do rozwiązań z tej konkretnej mapy niż z Mistborn Barrens, gdzie meta pozostawiła wiele do życzenia. Co ciekawe, 3 czerwca do sklepu premium wleci totalna nowość, czyli skin do Homesteadu. Jednak nie skin mapy, o czym pewnie wiele osób myślało, a nocnego nieba, dokładnie zorzy. Jakiś czas później jednak dalej w tym samym roku w sklepie premium ma zadebiutować nowy skin drzwi prowadzących do waszego domu. Czyli sumując datami, w czerwcu 3 czerwca Janthir Wilds nowa aktualizacja, 17 czerwca 8 lipca Dragon Bash, 24 czerwca aktualizacja balansowa oraz tryb CM dla Kinfola. Lipiec. W lipcu nie znamy dokładnej daty, ale będzie ogłoszenie nowego rozszerzenia. 15-29 lipca event powrót do Secret of the Obscure, 22-29 lipca wydarzenie bonusowe WVW Rush. W sierpniu od 5 sierpnia do 12 sierpnia wydarzenie Beta PvP Push 3 oraz 5 sierpnia 26 sierpnia Festiwal Czterech Wiatrów. Dobrze, i teraz możemy zacząć bardziej luźną i pogadankową analizę trailera, gdzie troszkę sobie podyskutujemy i zarzucimy lekkimi teoriami. Na wczorajszym streamie troszkę przeanalizowaliśmy sobie nowy trailer i doszliśmy do kilku ciekawych przemyśleń, o czym dziś jeszcze głębiej porozmawiamy, no ale po kolei. Przez pierwsze 15 sekund materiału mamy retrospekcję Mabona dotyczącą naszych ostatnich przygód.
Widzimy Epacha oraz Tytanów. Jestem ciekawy, czy pojawi się więcej połączeń między Naios a Mursatami, w końcu był to kiedyś ich dom. Ale okej, przeskakujemy do momentu, gdzie wszystko się rozpoczyna. Dostajemy kadr, na którym widać Liwię przełamującą pieczęć drzwi za pomocą berła Or. Idąc dalej, zaraz za bramą widzimy naprawdę ciekawy krajobraz, wielką przestrzeń obrośniętą jakiegoś rodzaju nowotworem, wykręconą oraz wypaczoną. Co zgadza się z opisem blogposta, że po 300 latach Bavanisos zdążyło pogrążyć się w całkowitym chaosie. Co ciekawe, na dole widzimy ducha Mursata, co będzie istotne dla dalszej części materiału, o czym zaraz powiem. Na górze w oddali widzimy mursatowe lustra, oznacza to, że owa mechanika nie została zapomniana po jednej mapie. Niestety mechanika ta pozostawia wiele do życzenia, według oczywiście mnie. Kilka scen dalej mamy widok na kawałek mapy oraz dwie statuły, a dokładniej Jade Scouty, takie same jakie można spotkać na przykład w Bastion of the Penitent. Dalej mamy inne przebitki na miasto, w tym znaki White Mantle oraz nareszcie z bliska możemy zobaczyć nowy wygląd Anis, która zmieniła także fryzurę. Od dzisiaj ma kucyk. Kolejna przebitka, widok na metę, misja ochrony Livii przed tytanami, podczas której stara się przebić przez kolejną barierę Bavanisos. Następna scena, prawdopodobnie inna linia mety, bardziej otwarty teren i jak widać żółw dostaje swoje małe epizodyczne 5 minut. Powiem szczerze, lubię momenty w metach, gdzie żółw jest przydatnym mountem, jest takim swoistym sposobem na usprawnienie pewnych elementów czy przyspieszenie konkretnych mechanik. Także żółwik na mecie jako opcjonalny mount zawsze na plus. Idziemy dalej, no i mamy Gorsewal, do którego biegną gracze. I tutaj polało się, mam wrażenie, najwięcej krytyki wobec areny i użycia Gorsevala jako bossa, będącego już na rajdach. No bo jak to tak? Przecież zabijamy go na rajdzie, plus jest to recykling bossa. I tutaj warto wyklarować pewne fakty fabularne, które mogą wytłumaczyć taką decyzję twórców. Lorowo Gorsewal jest istotą stworzoną ze złączenia się udręczonych dusz. Tak też tworzy się owa abominacja zwana właśnie jako Gorsewal. Oznacza to, że Gorsewali teoretycznie może być tak wielu, ile pojawi się sprzyjających warunków do ich powstania. Patrząc także na to, że Bavanisos było zamknięte przez 300 lat, a w środku grasowały dusze Mursatów, owe warunki są wręcz idealne. Oczywiście mam nadzieję, że prócz większej ilości życia, Gorsewal dostanie także małe lub większe odświeżenie swoich umiejętności, by był po prostu bardziej przystosowany do robienia go w pełnowymiarowym składzie, a nie tylko w 10 osób. Kolejna scena prezentuje nam pewnego rodzaju maszynę do pompowania jakiegoś rodzaju wydzieliny tytanów, która ma, nie wiem, odżywiać jaja, co miałoby trochę sensu, patrząc na to, że część mapy wygląda, jakby była wielkim gniazdem tytanów. Inne kadry i widzimy chyba korzenie, tak mi się przynajmniej wydaje. Co ciekawe, pod spodem biegają gracze, a całość wydaje się blokować jakieś przejście. Nawet w sumie widać, że na tyle zaraz za tym coś się znajduje. Może będzie to brama do pokoju z nagrodami, coś jak na Czaku na przykład, to byłoby całkiem logiczne, no ale tutaj musimy poczekać. Zaraz po tym mamy widok na mały portal pokazujący nam innego gracza. Kto wie, może będzie on nam umożliwiał szybsze przenoszenie się pomiędzy liniami lub powrót do aktualnie zaatakowanego obszaru lub oczyszczonego. Jeżeli przyjrzymy się bliżej, widzimy strzały smoka wystrzelone w pobliski portal. Jak widać, smok także zyska tutaj swoje 5 minut, całkiem spoko. No i mamy, dla tej sceny warto było oglądać ten trailer. Część osób powie, Sizu, toż to zwykła mapka, tutaj nie ma nic istotnego. I tutaj się nie zgodzę. Osoby, które zapewne grały w Guild Warsa 1, już powoli rozpoznają tą lokację i jest to Foundry of Fail Creation, miejsce tworzenia tytanów. Ale Sizu, skąd ta pewność? Na przykład łańcuchy, które są charakterystyczne dla tego miejsca, jak i to, do czego są przyczepione, czyli te małe piece a la kotły. Także można zakładać, że fabularnie wchodzimy do owej kuźni. Teraz pytanie, czy będzie to tylko lokacja fabularna, czy też na mecie będziemy wchodzić do środka, by pokonać czające się tam zło. No i dobrze, wiemy, że jest to kuźnia, najprawdopodobniej będzie ona zwieńczeniem fabuły Janthir Wilds i wstępem do kolejnego dodatku. I tutaj mam wielkie oczekiwania, żeby faktycznie było to w ten sposób poprowadzone. Szczerze mówiąc, nie widzę opcji zrobienia tego samego co w Secret of the Obscure, że ostateczny zły ma na dobrą sprawę ostatnią aktualizację do zaprezentowania swoich motywów. I jest to po prostu za mało czasu i takie coś najzwyczajniej w świecie po prostu nie działa. Dlatego właśnie przedstawienie bossa i pełne rozwinięcie go w kolejnym dodatku wydaje się najlepszą opcją. No okej, znamy miejsce, jest to kuźnia, jednak kto może okazać się tym ostatecznym złym? Jeżeli ktoś oglądał mój ostatni film teoriowy na temat nowego dodatku, wie, że mam jeden główny, lecz lekko nieprawdopodobny strzał. Zanim jednak do niego pójdziemy, to bardziej niestety prawdopodobny jest Menzies, przyrodni brat Baltazara, którego wpływy na Tyrię towarzyszą nam na dobrą sprawę od samego początku gry. I jest on całkiem dobrym tropem.
Tak w ogóle, jeżeli chcecie film o nim, dajcie znać w komentarzu, nagra się. Innym strzałem, który jest moim faworytem co do głównego złego, to Arachnia, wielka pajęczyca, która była poprzedniczką Abaddona, a do której ciągle pojawiają się małe nawiązania w postaci stale pojawiających się pajęczych motywów w grze. Co ciekawe, nie licząc fabuły, blog post także jest ciekawym miejscem, ponieważ i tutaj uwaga, nałóżcie swoje foliowe czapeczki, będzie sroga teoria. Nie podali żadnej informacji o planach na siódmy dodatek. I tak wiem, jeszcze nie ma nawet szóstego, który zadebiutuje w tym roku, jednak ArenaNet lubi zapowiadać, że pracują nad kolejnym rozszerzeniem. I jest szansa oczywiście, że dadzą te informacje jak ostatnio w kolejnych blogpostach, czy nawet przy premierze nowego dodatku. Jednak jeżeli żadna taka informacja się nie pojawi, będzie można powoli zakładać, że wstępne informacje o potencjalnym Guild Wars 3 pojawią się szybciej niż zakładaliśmy. Jednak jest to tylko mała teoria. W ogóle, jeżeli chcielibyście jakiś film podsumowujący wszystkie informacje, jakie do tej pory się pojawiły, jeżeli chodzi o Guild Warsa trójkę, dajcie znać, coś tam upichcimy. Za to teorią nie jest mini wyciek linku do Google Drive'a dla prasy, która dostała zdjęcia nowego legendarnego plecaka, który prezentuje się naprawdę miodnie. W wersji na plecach jest to ogon z jakimś rodzajem tkanki na plecach, a w gliderze jest to swojego rodzaju energetyczne stworzenie do latania. Warto także powiedzieć, że plecak można kolorować, co zresztą widać na zdjęciu. Także tak wygląda nasza mała teoria oraz analiza nowego trailera. Jestem ciekawy, gdzie tak naprawdę zaprowadzi nas ten cały dodatek, na ile moje przewidywania menzisowo-arachniowe faktycznie się spełnią. Jeżeli chcecie zobaczyć moją pierwszą analizę trailera ze streama, zapraszam na Sizu Podłoga Live, link w opisie, gdzie wspólnie oglądaliśmy ten film. 3 czerwca pojawią się na Twitchu dropy, także zapraszam Was także wtedy, by zdobyć darmowe nagrody. Wtedy też zrobimy całkiem sporego giveawaya. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mówi do Was Sizu. Hej!